Corega Max Osłona. Corega, numer 1 w rekomendacji dentystów w Polsce.
Która ułatwia rozwój i wyznacza kierunek zmian. Liczymy się dla Polski.
Państwo przyjąć?
Tutaj trudno odpowiedzieć mi w tym momencie na to pytanie ze względu na to, że cały czas nasze centra pracują w reżimie sanitarnym, co znacznie ogranicza naszą liczbę, tak, ale na pewno postaramy się sprostać oczekiwaniom i przyjąć jak największą liczbę potrzebujących.
Naszym gościem była Aleksandra Hadzik, prezes Kasy Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam za tydzień o godzinie 8 rano. Do zobaczenia.
Marzena Kawa i Anna Borycka, dobry wieczór. Oglądacie Państwo Dziennik Regionów, a dziś w programie Po 6 dniach koniec poszukiwań. Z Odry wyłowiono ciało drugiego nastolatka, 15-letniego Marka.
Niestety ogromna trauma, wyrazy współczucia dla rodziny.
Narodowy program szczepień dla kolejnych roczników. Od jutra mogą się rejestrować 16- i 17-latkowie.
Jeżeli syn będzie tylko chciał, no to taką zgodę wyrazimy.
Ruszyła kolejna edycja akcji Wakacje dla bohatera.
Spotykam się z ludźmi, z którymi coś mnie łączyło w życiu.
Potwierdził się najczarniejszy scenariusz poszukiwań nastolatków z Ledna.